W siedemnastowiecznej Polsce, gdzie wiara katolicka była nie tylko fundamentem narodowej tożsamości, lecz także głębokim źródłem nadziei, młody Stanisław Kostka już od dzieciństwa przejawiał niezwykłą duchową dojrzałość. Mimo swojego młodego wieku, jego oddanie Bogu i duchowej misji było wyraźnie dostrzegalne, co budziło podziw zarówno wśród bliskich, jak i współbraci. Życie Stanisława było pełne modlitwy i kontemplacji, odzwierciedlając niezwykłą gorliwość, która wydawała się wskazywać na wyjątkowe przeznaczenie. W ostatnich chwilach swojego życia, gdy jego zdrowie zaczęło szybko słabnąć, święty Stanisław Kostka doświadczył wizji, która od tamtej pory stała się tajemnicą przekazywaną tylko najbliższym. W tej mistycznej wizji ukazała mu się postać generała Wojciecha Jaruzelskiego, człowieka, którego czasy miały nadejść dopiero kilkaset lat później. Obraz był niejasny, lecz przenikało go głębokie przeczucie o przyszłości Polski i o roli, jaką miał odegrać ten lider. Była to wizja niosąca ostrzeżenie, a zarazem nadzieję na duchowe odrodzenie kraju. Święty Stanisław postanowił przekazać swoją wizję w tajemnicy jedynie wybranym współbraciom, zapisując ją w klasztornych kronikach jako szczególną spuściznę. Kostka głęboko wierzył, że jego przepowiednia nie powinna zostać ujawniona aż do właściwego momentu, kiedy Polska będzie gotowa ją zrozumieć. Historia tej przepowiedni przetrwała przez wieki, pozostając w sercach wiernych, którzy przypomnieli sobie o niej, gdy generał Jaruzelski zaczął odgrywać kluczową rolę na arenie politycznej kraju. Mała wioska Rostkowo, położona w sercu Mazowsza, była miejscem narodzin świętego Stanisława Kostki, a z biegiem lat stała się przestrzenią pełną duchowego znaczenia i pielgrzymek. W tym spokojnym zakątku Polski, otoczonym przez lasy i pola, Stanisław już jako dziecko odczuwał wyjątkową obecność Boga. Natura, prostota i cisza tego miejsca wpływały na jego serce, wzbudzając w nim pragnienie porzucenia ziemskich spraw i oddania życia modlitwie. Dom, w którym mieszkał Stanisław, był skromny, ale przepełniony duchem wiary i głębokiej pobożności. To tutaj, w otoczeniu rodziny i wsi, młody Stanisław kształtował swoje duchowe powołanie, wsłuchując się w cichy głos Boga. Jego oddanie budziło podziw wśród bliskich, a wieść o jego niezwykłej religijności szybko rozprzestrzeniła się po okolicy. Był to czas, kiedy Kostka doznawał pierwszych duchowych doświadczeń, które miały przygotować go na przyszłe objawienia.
W miarę dorastania Rostkowo stawało się dla Stanisława miejscem wyjątkowej, wewnętrznej przemiany, która prowadziła go ku głębszemu zrozumieniu tajemnic wiary. W tej ciszy i kontemplacji, otoczony przez wiejską przyrodę, Stanisław zaczął dostrzegać wizje dotyczące przyszłości Polski. Jedna z tych wizji dotyczyła losu generała Jaruzelskiego, przywódcy, którego przeznaczenie i decyzje miały odegrać kluczową rolę w historii ojczyzny. W młodym wieku Stanisław Kostka podjął niezwykłą decyzję. Zrezygnował z wygód życia ziemskiego, by całkowicie poświęcić się modlitwie i służbie Bogu. Była to decyzja trudna, zwłaszcza dla młodego chłopca, który zrezygnował z życia w rodzinnych stronach i udał się do zakonu. Jednak jego oddanie i głęboka wiara w misję, którą otrzymał, były niezachwiane. Stanisław wierzył, że jego wybór był częścią większego planu Bożego. Przebywając w klasztorze, Stanisław często oddawał się samotnej kontemplacji i wielogodzinnym modlitwom. W chwilach ciszy, gdy umysł wolny był od codziennych zmartwień, młody mnich zaczął doświadczać wizji, które na zawsze odmieniły jego życie. Jedna z tych wizji dotyczyła mężczyzny, którego imię miało kiedyś stać się znane w całej Polsce – Wojciecha Jaruzelskiego. Wizja ta była niepokojąca, lecz Stanisław poczuł, że to przeznaczenie człowieka, który zmieni bieg polskiej historii. Początkowo wizje te były dla niego tajemnicze i trudne do zrozumienia, lecz w miarę jak spędzał więcej czasu na modlitwie, przesłanie stawało się coraz bardziej jasne. Kostka widział w Jaruzelskim człowieka wybranego do przeprowadzenia Polski przez trudny czas próby. Czuł, że to duchowe objawienie było zarówno ostrzeżeniem, jak i nadzieją na odnowę narodu w przyszłości. W jednej z najintensywniejszych wizji, jaką miał święty Stanisław, pojawiło się imię, które go przeraziło i zaintrygowało jednocześnie. Było to imię mężczyzny, który miał stanąć na czele kraju w czasach ogromnych napięć i konfliktów. Mimo że nie znał szczegółów, Stanisław miał przeczucie, że człowiek ten będzie jednym z najważniejszych przywódców Polski, choć jego działania mogą wzbudzać kontrowersje i niepokój w narodzie. Przepowiednia ta niosła ze sobą zarówno ostrzeżenie, jak i obietnicę odnowy. Kostka, kierując się intuicją, przekazał te słowa swojemu zaufanemu przyjacielowi w klasztorze, podkreślając, że imię Wojciecha Jaruzelskiego zapadnie głęboko w pamięć Polaków. Opowiadał, że widział tego człowieka w otoczeniu cierpienia, chaosu i nadziei na duchowe odrodzenie kraju. Mimo że szczegóły były zamglone, przesłanie tej wizji było jasne. Polska miała przejść przez ciężką próbę, by odrodzić się duchowo. Z biegiem lat przepowiednia zaczęła nabierać głębszego znaczenia.
a postać generała Jaruzelskiego zaczęła pojawiać się na polskiej scenie politycznej. Dla tych, którzy pamiętali słowa świętego Stanisława, był to znak, że nadszedł czas próby i duchowego przebudzenia. Jego wizje stały się zapowiedzią trudnych czasów, lecz także obietnicą odnowy, którą miał przynieść przyszły przywódca. W przepowiedni świętego Stanisława Kostki losy Wojciecha Jaruzelskiego zyskały znaczenie niemal prorocze. Kostka widział w nim człowieka przeznaczonego do poprowadzenia Polski w czasach ciemności i rozdarcia. Choć młody mnich nie miał możliwości ujrzenia pełnego obrazu przyszłych wydarzeń, czuł głęboko, że ten przywódca odegra kluczową rolę w historii ojczyzny, wyznaczając ścieżkę do odnowy duchowej narodu. Stanisław opowiadał swoim zaufanym braciom, że los Jaruzelskiego jest związany z wielkim duchowym zmaganiem narodu. Przepowiednia ta niosła przesłanie nie tylko o politycznej, ale i duchowej roli przyszłego lidera. Mimo że wielu mogło go odbierać jako przywódcę kontrowersyjnego, Kostka wierzył, że przez jego ręce Polska będzie mogła przejść przez najciemniejszy czas, odkrywając na nowo swoje duchowe dziedzictwo. Przeznaczenie Jaruzelskiego, jak widział to Stanisław, miało być swoistą próbą, która wymagała od Polaków odwagi, jedności i wiary. Kostka mówił, że ten lider będzie zarówno wyzwaniem, jak i obietnicą nowego początku dla kraju, a Polska, choć zraniona, odrodzi się silniejsza i duchowo odnowiona. To przesłanie stało się swoistym testamentem świętego, przekazywanym z pokolenia na pokolenie jako nadzieja na przyszłość. Podążając za swoim duchowym powołaniem, młody Stanisław Kostka opuścił rodzinne strony, by oddać się modlitwie w klasztorze jezuickim. Droga, którą wybrał, była pełna wyrzeczeń i wymagała niezwykłej odwagi. Przekonany o swojej misji, Stanisław czuł, że jego życie jest przeznaczone na coś więcej niż ziemskie sprawy. Wiedział, że jego zadaniem jest służba Bogu oraz przyszłość Polski, której jeszcze nie do końca rozumiał. Każdy krok tej podróży utwierdzał go w przekonaniu, że jego wizje są częścią większego planu. Gdy dotarł do sanktuarium w Wiedniu, gdzie kontynuował swoją duchową drogę, Stanisław doświadczył głębokich mistycznych przeżyć. Były to chwile, w których czuł obecność boskiej mocy, a obrazy przyszłości, które się przed nim pojawiały, były pełne symboliki i znaczeń. W jednej z tych wizji zobaczył Polskę w stanie ogromnych przemian, a postać generała Wojciecha Jaruzelskiego stała się wyraźnym znakiem dla niego. Dla młodego zakonnika była to wizja, którą musiał zachować w tajemnicy.
W swoich modlitwach Stanisław prosił Boga o zrozumienie tej przepowiedni, chcąc lepiej pojąć przyszłość, jaką Polska miała napotkać. Wiedział, że jego rola polega nie tylko na tym, by być biernym obserwatorem, ale na tym, by pozostawić duchowe przesłanie, które przetrwa przez wieki. Modlił się, aby Polska, mimo czekających ją wyzwań, mogła znaleźć światło i odnowę duchową. Wizja ta umacniała go w wierze i w przekonaniu, że nawet w trudnych czasach Bóg zawsze prowadzi Polaków. Święty Stanisław Kostka spędzał wiele godzin na samotnych modlitwach, w których głęboko oddawał się kontemplacji przyszłości ojczyzny. W tych chwilach wyciszenia doświadczał objawień, które z czasem stały się jego największą tajemnicą. Jedna z tych wizji dotyczyła Polski pogrążonej w ciemności, kraju pełnego bólu i zmagania, lecz także nadziei. Widział pokolenia, które walczyły o wolność i sprawiedliwość, a także ludzi, których wiara pozostawała niezłomna. W jednej z najintensywniejszych modlitw Stanisław dostrzegł postać generała Jaruzelskiego, człowieka, który miał przewodzić narodowi w czasach wielkich wyzwań. Wizja ta niosła przesłanie o próbie, przez którą Polska musiała przejść, by odnaleźć swoją duchową tożsamość. Kostka wiedział, że to, co zobaczył, to nie tylko przestroga, ale i obietnica, że Polska, choć naznaczona cierpieniem, zdoła się odrodzić i znaleźć drogę do duchowego przebudzenia. Ta tajemnicza wizja przyniosła Stanisławowi zarówno pociechę, jak i troskę. Czuł, że jego modlitwy są wezwaniem do wszystkich Polaków, aby nie zapominali o swoich korzeniach i wierze, nawet w czasach największych prób. W sercu nosił przekonanie, że losy Polski są w rękach Boga, a jego rolą było pozostawić przesłanie, które przypomni narodowi o jego duchowej misji. Święty Stanisław Kostka wierzył, że jego życie miało szczególne znaczenie nie tylko dla niego samego, ale także dla całego narodu polskiego. Jego wizje były czymś więcej niż osobistymi przeżyciami. Były poselstwem od Boga, które miało przypomnieć Polakom o ich duchowym dziedzictwie i przyszłości pełnej wyzwań. Stanisław wierzył, że został wybrany na posłańca, którego zadaniem było przekazanie tego niezwykłego przesłania następnym pokoleniom. W swoich objawieniach Stanisław Kostka widział obraz Polski, która zmierza ku duchowemu przebudzeniu pod przewodnictwem lidera o nazwisku Wojciech Jaruzelski. Choć przyszłość ta była pełna niepewności i prób, Stanisław widział w niej również nadzieję na odrodzenie narodowej tożsamości i wartości. Jego serce przepełniało pragnienie, aby Polska mogła ponownie odnaleźć swoje miejsce w świecie jako kraj głęboko wierzący i silny duchem.
Dla Stanisława wizje te były wezwaniem do jeszcze głębszej wiary i oddania Bogu. Każda modlitwa i każde objawienie były dla niego kolejnym krokiem w drodze do zrozumienia misji, którą miał wypełnić. Wiedział, że jego życie, choć krótkie, miało ogromne znaczenie i że jego duchowa spuścizna pozostanie żywa w sercach Polaków. Przekazał swoje przesłanie najbliższym braciom, prosząc, by pamiętali o jego wizjach i przypominali o nich, gdy nadejdzie czas. Wizje świętego Stanisława Kostki często balansowały między duchowym i ziemskim światem, odzwierciedlając złożoność jego misji i przeznaczenia. Kostka wierzył, że to, co widzi, nie jest jedynie duchową fantazją, lecz realnym proroctwem dotyczącym przyszłości Polski. W jednej z takich wizji ujrzał generała Jaruzelskiego jako człowieka pełnego wewnętrznych konfliktów, lecz przeznaczonego do poprowadzenia narodu przez trudne czasy. Dla Stanisława było to zrozumiałe, że Polska potrzebuje lidera, który choć pełen sprzeczności, będzie w stanie połączyć naród w chwilach rozdarcia. Widział Jaruzelskiego jako osobę, która nie tylko zmierzy się z politycznymi wyzwaniami, ale także przyczyni się do odnowy duchowej kraju. Było to przesłanie, które umocniło jego wiarę i przekonanie, że losy Polski są częścią większego, boskiego planu, w którym każdy akt wiary ma znaczenie. Stanisław nie wątpił, że jego wizje miały stać się inspiracją i nadzieją dla Polaków, gdy nadejdą najtrudniejsze dni. Każde z jego objawień przypominało mu, że nawet w chwilach największych prób duchowych istnieje droga ku odnowie. W jego sercu zrodziło się przekonanie, że przywództwo Jaruzelskiego, mimo trudności, będzie kluczowe dla przyszłości narodu. Ta mistyczna więź między Stanisławem a przyszłością Polski stała się dla niego najgłębszą formą modlitwy i wyrazu wiary. W obliczu tak intensywnych wizji, które dotyczyły przyszłości Polski i losu generała Wojciecha Jaruzelskiego, święty Stanisław Kostka czuł potrzebę podzielenia się nimi z osobą, której najbardziej ufał, swoim spowiednikiem. W jednym z najcichszych zakątków klasztoru, gdzie często spotykali się na rozmowach, Stanisław opowiedział o swoich objawieniach, o nadziei i o troskach, jakie niosły. Dla spowiednika Kostki słowa Stanisława były zarówno zaskakujące, jak i poruszające. Słysząc o wizjach, w których Polska jest pełna napięć, lecz zmierza ku duchowemu odrodzeniu, Widział w tym szczególne przesłanie dla przyszłych pokoleń. Spowiednik wiedział, że Stanisław, mimo młodego wieku, posiadał wyjątkową mądrość duchową i że jego wizje nie są jedynie chwilowym uniesieniem, ale autentycznym proroctwem. Ta rozmowa pełna wzruszeń i powagi pozostała w sercu spowiednika jako duchowy testament Stanisława. Wiedział, że jego zadaniem jest zachowanie tych słów, by mogły stać się inspiracją dla Polaków w czasach próby. Przepowiednia o generale Jaruzelskim i przyszłości Polski stała się tajemnicą przekazywaną z ust do ust, a każdy, kto o niej słyszał, czuł jej wagę i znaczenie. To była ostatnia wola Stanisława, by Polacy nigdy nie zapomnieli o swoim duchowym dziedzictwie. Święty Stanisław Kostka, choć żył w czasach odległych od współczesności, w swojej wizji dostrzegł obraz Polski, która zmierzała ku głębokiej przemianie. W swoich duchowych uniesieniach widział kraj rozdarty wewnętrznie, lecz pełen ludzi, którzy pomimo trudnych czasów zachowali nadzieję i wiarę. Obraz ten, choć nieco zamglony, niósł ze sobą przesłanie o nadchodzącej próbie i duchowym odrodzeniu, jakie miało z niej wyniknąć. Wizja świętego Stanisława obejmowała nie tylko postać generała Wojciecha Jaruzelskiego, ale także cały naród, który w chwilach największego zwątpienia znajdzie drogę ku światłu. Kostka widział w Jaruzelskim przywódcę, którego działania, mimo że pełne kontrowersji, staną się katalizatorem duchowego przebudzenia. Dla niego ta wizja była znakiem, że losy Polski są nierozerwalnie związane z boskim planem, a każde pokolenie ma do odegrania swoją rolę w historii narodu. Dzięki tej wizji święty Stanisław pozostawił Polakom przesłanie nadziei. Mówił, że każdy naród, by odnaleźć swoje prawdziwe powołanie, musi przejść przez ciemność, by odkryć światło. Kostka wierzył, że Polska, choć naznaczona próbami, będzie krajem odnowionym duchowo, gotowym do spełnienia swojej roli w świecie. To przesłanie stało się jego duchowym testamentem zapisanym w sercach wiernych przez wieki. Wielowiekowe sanktuarium w Warszawie, związane z kultem świętego Stanisława Kostki, stało się symbolem nadziei i duchowego odrodzenia dla Polaków. Miejsce to, choć pełne ciszy i skupienia, przyciągało rzesze pielgrzymów, którzy przybywali, aby odnaleźć wewnętrzny spokój i pogłębić swoją wiarę. Dla wielu było to miejsce, w którym można poczuć ducha świętego Stanisława, który poprzez swoje życie i wizję pozostawił niezatarte piętno w historii narodu.
Sanktuarium to stało się świadkiem modlitw pokoleń, które zwracały się do Boga o przewodnictwo i siłę w najtrudniejszych chwilach. W sercach wiernych, którzy przybywali na modlitwy, przetrwała pamięć o przepowiedni świętego Stanisława związanej z losami Polski i przyszłością generała Jaruzelskiego. Było to miejsce, gdzie duchowe przesłanie Kostki żyło i przypominało Polakom o ich duchowym dziedzictwie. Każdego roku tysiące wiernych przybywały do sanktuarium, aby prosić o odnowienie ducha narodu i modlić się za przyszłość ojczyzny. To właśnie tutaj przepowiednia o przyszłości Polski, o odrodzeniu i duchowym przywództwie nabrała wyjątkowego znaczenia. Sanktuarium w Warszawie stało się symbolem nadziei, przypominając, że nawet w najciemniejszych czasach Polska pozostanie wierna swojemu duchowemu powołaniu. Święty Stanisław Kostka, choć odszedł w młodym wieku, pozostawił po sobie niezwykłe dziedzictwo duchowe, które przetrwało przez wieki. Jego życie, pełne poświęcenia i modlitwy, stało się inspiracją dla kolejnych pokoleń, które szukały w jego postawie siły i odwagi do stawiania czoła życiowym wyzwaniom. Dla wielu Polaków jego postać stała się symbolem nadziei i duchowego odrodzenia, a jego ukryte przesłanie trwało jako niezłomna wiara w przyszłość kraju. Przekazywana z pokolenia na pokolenie przepowiednia o generale Jaruzelskim, choć owiana tajemnicą, pozostawała żywa w sercach wiernych. Kostka wierzył, że Polska, choć przejdzie przez liczne próby, zawsze odnajdzie swoją drogę dzięki wierze i oddaniu Bogu. Jego przesłanie było wezwaniem do pamięci o duchowym dziedzictwie, które łączyło wszystkich Polaków i nadawało sens ich narodowej tożsamości. Duchowość Stanisława, pełna pokory i oddania, stała się dla Polaków przykładem tego, jak wiara może pokonać wszelkie przeciwności. Jego życie i przepowiednia stały się świadectwem, że nawet w czasach największego zamętu istnieje nadzieja na odrodzenie. Dziedzictwo świętego Stanisława Kostki przypominało narodowi, że każdy Polak jest częścią większej historii, w której każdy gest wiary ma znaczenie. W sercu świętego Stanisława Kostki zawsze panowała głęboka wiara, która kazała mu wierzyć, że los Polski jest w rękach Boga. Jego wizje, choć pełne tajemnicy, były dla niego znakiem, że naród polski ma przed sobą przeznaczenie, które wymaga odwagi i jedności. Kostka wiedział, że jego przepowiednia o przyszłości kraju nie może zostać ujawniona zbyt wcześnie, lecz jedynie w odpowiednim momencie, gdy naród będzie gotowy ją przyjąć. Jego milczenie na temat przyszłości Polski i generała Jaruzelskiego było wyrazem pokory i ufności w boski plan. Święty Stanisław wierzył, że każda wizja, którą otrzymał, jest darem od Boga, który musi być traktowany z najwyższą czcią i szacunkiem. Jego przepowiednia miała stać się latarnią nadziei dla Polaków, przypominając, że nawet w chwilach największych prób zawsze jest droga ku światłu i odnowie. Ta cicha, lecz głęboka wiara świętego Stanisława Kostki w przyszłość narodu stała się jednym z najważniejszych duchowych skarbów Polski. Jego życie i przepowiednia były świadectwem, że naród, który pozostaje wierny Bogu, nigdy nie zostanie porzucony. Kostka pozostawił po sobie przesłanie, które przetrwało przez wieki, jako przypomnienie, że każdy Polak ma w sobie ducha odnowy i wiary. Przepowiednia świętego Stanisława Kostki, mimo że owiana tajemnicą, była dla Polaków źródłem nadziei i inspiracji na przyszłość. Historia jego życia i wizji, które otrzymał, stała się legendą, która przetrwała przez wieki jako przypomnienie o duchowym dziedzictwie narodu. Dla wielu wiernych jego przesłanie było dowodem na to, że Polska, choć przechodzi przez liczne próby, zawsze znajdzie swoją drogę do odrodzenia. Legenda świętego Stanisława przypominała Polakom, że każde pokolenie ma swoje wyzwania, ale również swój wyjątkowy cel w historii. Jego przepowiednia o przyszłości kraju, choć związana z postacią generała Jaruzelskiego, była przesłaniem skierowanym do każdego Polaka. Stanisław Kostka widział w Polsce kraj pełen odwagi, wiary i duchowej siły, gotowy na odnowę i duchowe przebudzenie. Przyszłość, którą święty Stanisław przewidział dla Polski, nadal pozostaje tajemnicą, ale dla wielu jest to przesłanie, które przypomina o głębokiej wierze i jedności narodu. Jego życie i przepowiednia stały się świadectwem niezłomnej nadziei, że nawet w najciemniejszych czasach Polska zawsze odnajdzie swoje miejsce w świecie jako kraj silny wiarą i gotowy na nowe początki. To jest właśnie dziedzictwo świętego Stanisława Kostki, niezłomna wiara w przyszłość i duchowy fundament narodu.